Witamy Was, jesteśmy LIVETSORD. Jesteśmy wszyscy parczewiakami. Niedaleko od Komarówki sobie urodziliśmy się. Tam też zawiązał się zespół 2 lata temu. Część z nas mieszka w Lublinie na co dzień, ale grywamy w Parczewie, tu tworzymy. Gramy muzykę inspirowaną dźwiękami lat 90. z Seattle, zwaną powszechnie grunge, ale można to nazwać post-grunge. Dajemy do tego naszą polską, parczewską duszę. Kiedy zasypiamy razem, kiedy kość się trzęsie, wszystkie oczy mam otwarte, widzę, jak potrzebuję cię, kiedy zasypiamy razem. Cóż, trudno jest nie wiedzieć czegoś o zlocie w Komarówce, jak się mieszka tak blisko. Kilkakrotnie jako dzieciak też oglądałem parady motocykli, zawsze mnie to jarało bardzo. I cóż, kiedy dowiedzieliśmy się, że jest możliwość w jakikolwiek sposób zagrać na waszej scenie, to złożyliśmy naszą aplikację i zostaliśmy przyjęci na konkurs. Natomiast w tym roku konkurs jest dla nas bardzo fajny, bo mamy kilku kolegów w tych różnych kapelach, które dzisiaj występowały w konkursie, więc tak naprawdę ja tu czuję się bardziej tak na rodzinnym wspólnym koncercie niż na konkursie. I to jest bardzo fajne. Zresztą tak samo rodzinna i dobra atmosfera nas spotkała od razu przy wjeździe na bramie, także bardzo fajnie tutaj jest. Może zabiorę tu dzieciaki za rok, jak będziemy mogli z wami zagrać jeszcze raz. Bardzo fajnie, że mogliśmy dzisiaj dla was pohałasować. Mam nadzieję, że się podobało. Artur, chciałbyś coś powiedzieć?
Było bardzo fajnie.
Tak. Pozdrawiam.
Tak samo i ja. Bardzo dziękujemy jeszcze raz. Trzymajcie się.
Nagroda pierwsza, to tak teraz wstrzymać oddech. Dobra, proszę werble, nie wiem. Dobra. LIVETSORD.
Dziękujemy. I co? Do zobaczenia za rok!